Witajcie w kolejnym odcinku O O K T.
Tjaro, witam serdecznie.
Ejo, tu Mixo.
Dziś ocenimy sobie Polsat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dwa tysiące jeden. Szczerze, ident fajnie wygląda, jest taki po prostu kosmiczny. No i to słoneczko się ładnie komponuje z tym niebieskim kolorem. Tak szczerze, to całkiem ładnie to wygląda, tylko tak w sumie też dupy z drugiej strony nie urywa. Są po prostu, bo są te identy. Ale ten kosmiczny motyw fajnie wygląda.
Moim zdaniem to trochę... No tak średnio bym powiedział.
Powiem tak, nie jest to najlepsza oprawa Polsatu, tak szczerze, ale jest taka w miarę okej. Nie wyróżnia się za bardzo na tle tych innych, jeśli o to chodzi. Według mnie to ten taki biały, taki dym jakby nie pasuje do tego. Ale to może być tylko moje przypuszczenie. No to jeszcze trochę lepiej wygląda, ten czarny z tym białym.
Lepiej się komponuje.
No, te jingle reklamowe są w miarę okej. Tak samo to dzisiaj jest takie też okej. Ale szczerze, według mnie brakuje tutaj trochę tej innowacyjności. No i te trójkąty tutaj według mnie też nie pasują. Tak samo ta strzałka, ogółem to wygląda strasznie dziwnie.
Właśnie nie za bardzo rozumiem, po co to w ogóle tu jest.
No ja też nie, właśnie to jest takie, nie wiem, takie randomowo wszystko powklejane. No tu akurat pasuje, no bo taśmy filmowe wiadomo, film i ten jingle pasuje, ale tamto to wyglądało tak dziwnie.
Trójkąty, które są, które tam są bez celu.
No ale muzyczka chociaż wynagradza, to tyle w sumie. Bez fajna. Mega hit. No to już, to już trochę lepsze, ale i tak, no tutaj czerwony nie pasuje akurat do tego. Jingle w serialiku też taki sobie. Jest, bo jest. No i tutaj druga wersja, niebieska.
Ta niebieska chyba lepsza jest.
No, zdecydowanie. No i tutaj jingle rozryweczka. Też taki, no może być. Jingle sportu też nawet fajny. Publicystyka, no tu też te niezbyt przekminione tu. O Jezu, tabelka zapowiedzi. No nie wygląda to za ładnie, tak szczerze.
Talk Show w Polsacie. I jak zawsze będziemy mieli dla Państwa bardzo interesujących gości i bardzo ciekawe i
Ojeny. Ta czcionka jest trochę badziewna w tej belce.
Świat Wayne'a w niedzielę dziewiątego dwudziestej pierwszej.
No tu już troszkę lepiej to wygląda, ale tylko trochę, tak szczerze.
Rewelacyjna rozrywka.
Dobra, tabelka, czyli zapowiedzi akurat wyglądała dosyć ładnie.
Już czternastego czerwca na naszej antenie filmowy Zawrót Głowy. Dostań go razem z nami. O dziesiątej dwadzieścia zaprzyjaźnij się z Anią z Zielonego Wzgórza. O szesnastej dwadzieścia poznaj jej Przed kolacją o
Nie zaprzyjaźnię się z Anią z Zielonego Wzgórza.
Dobra, to przejście było dziwne.
dziewiętnastej pięć przeżyj zyskał dwudziestej pierwszej dwadzieścia poznaj moc magicznego kokonu.
I to też.
Następnego dnia baw się dalej. O dziewiętnastej pięć rozbawi cię Tomcio Grubasek.
Co to są za przejścia?
Nie no, one są badziewne.
Filmowy Zawrót Głowy czternastego i piętnastego czerwca tylko w Polsacie.
Nie no, dobra, ta czcionka jest okropna. Kino letnie. No i fajna muzyczka w tle. Aha.
O Jezu, co to jest?
O ja. O Boże. Tragedia.
W ogóle się nie postarali.
No tu tylko taki jakby, nie wiem, to jest niby śnieg, ale to wygląda jak dym bardziej niż śnieg.
No.
Nie no, szczerze myślałem, że ta oprawa jest lep-, byłaby lepsza, ale no nie jest, no. Trąca tandetą.
Jedyne, co mi się tu w miarę podoba, to te identy jedynie, ale tak to to jest bardzo słabiutko. Szczerze, jak ją oceniałem na starym kanale, jak było jeszcze O K T na Matrix Guyu, to mi się to bardziej podobało. Teraz jak patrzę na tą oprawę po tych kilku miesiącach, czy ile to tam upłynęło od usunięcia starego kanału, to to wygląda po prostu słabo. No tutaj tylko dodali elementy świąteczne i tyle praktycznie, nic innowacyjnego. No, nie, nie wiem czasami jak tu się wypowiadać przy tej oprawie, ale to wygląda słabo.
Słabiutko.
Bardzo słabiutko, Polsat nie postarałeś się akurat z tą oprawą.
trzydzieści pięć.
Ale wiadomo, to był który rok. To był dziewięćdziesiąty ósmy rok.
No dokładnie. No i tutaj zmiana na dziewięćdziesiąty dziewiąty. No to też nie porywa, tak szczerze. To jest okej. Szczerze, to jedyne, co mi się podoba w tych dżinglach niektórych, to ta muzyczka. Bo jest serio spoko, ale reszta jakoś tak do mnie nie przemawia. No dobra, ta wersja jest lepsza. Ta niebieska. Tak jak mówiliśmy wcześniej. A reszta to taka praktycznie do wyrzucenia.
Czy grzechy przeszłości nigdy nie zostaną zapomniane? Przekonaj się stycznia o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć.
Trochę lepiej chyba. Tak mi się... No nie wiem, kurczę, no tabelka. Nie podoba mi się ona. Jest po prostu, jest taka za prosta.
Naga broń trzydzieści trzy i jedna trzecia.
No tu jest trochę lepiej akurat z tą belką, tylko czcionka jest do dupy.
Leslie Nielsen na Oscarowej gali dziś o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt.
A tu to już w ogóle, co się stało z tą czcionką?
No to co to jest?
Ta czcionka to badziew, tło jest fajne, ale czcionka nie wypał. I tu jest ten sam problem, który był przy jedynce z dwa tysiące czwartego, gdzie tamto dali w ogóle Impacta i Comic Sansa.
To jest tragiczne.
Bardzo tragiczne. Nie wiem, co oni sobie myśleli, dając tą czcionkę do tego. No i tutaj się będą przewijać te zapowiedzi. Ojej, oj, tutaj nie wiem, co komentować, ale ocena tej oprawy to nie będzie chyba należała do najlepszych, jakie były w tej serii. To jest chyba letnie? Tak mi się wydaje. No trochę lepsze. Trochę lepiej.
Wygląda to nawet spoko. Mimo to trochę takie nawiązanie do oprawy dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt osiem. Tutaj akurat jakiś trochę taki zamysł był. To jest nawet fajne. Dobra, tu to akurat to wygląda bardzo ładnie, ten film. Z tą oprawą akurat trochę bardziej się postarali z tą letnią.
W sobotę czternastego sierpnia pięćdziesiąt pięć.
To jest już lepsze. Jest chyba Wielkanocna.
To to w ogóle nie wiem jak skomentować. Dziwne. Na kanał z dwa tysiące.
Asterix podbija Amerykę. Poniedziałek wielkanocny dwudziestego czwartego
O Jezu, co to jest za belka?
<laughs> Co tu się stało?
kwietnia o dziewiątej dziesięć.
O fu.
Co się stało?
Specjalny odcinek Miodowych Lat w świąteczną niedzielę o dwudziestej.
Moja głowa próbuje to przetworzyć, ale...
Kolorowe kulki.
Ja tam nic nie zrozumiałem, co było napisane na tej belce.
Ja też nie. Wybory dwa tysiące.
dwudziestego trzeciego grudnia o dwudziestej.
No bardziej zawiniętej czcionki to się nie dało dać chyba. Do tej belki zapowiedzi.
Wigilia.
Jezu.
Noc cudów mówiących ludzkim głosem zwierząt, a także spadających z nieba Mikołajów. Śnięty Mikołaj o dwudziestej.
Nie no, ta oprawa to jest tragedia.
Zaraz potem czterdzieści James Belushi i jego czworonożny partner w komedii K dziewięć.
Ta belka
Bo ocena tej oprawy nie będzie taka.
Następnie czas na kolejnego towca, czyli Bada psa na medal.
w ogóle nie będzie dobra, to będzie tragedia.
Inny romans udanej Wigilii z Polsatem.
Szukam tutaj jakichkolwiek plusów dla tej oprawy, ale się nie da.
I biedna, bezbronna nastolatka Sara.
Oj, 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 tutaj to się tak zakopali z tą oprawą, że...
Wczesnym popołudniem policjanci w dalekiej podróży, czyli żandarm w Nowym Jorku. O czternastej czterdzieści pięć czas na klasykę.
Jakby lektor nie mówił, co to jest za program, to bym się nie rozczytał, tak szczerze.
Mel...
No czego użyli dzieci w ogóle do tej oprawy?
Świadek koronny.
No tu już belka trochę lepsza.
Nie tylko Polsat używał dzieci do swoich opraw.
Dziwne to jest akurat.
Tam to było lepsze. Tam jest jeszcze ten sztuczny efekt wody. Niczym z green screena.
Pula śmierci we wtorek dwudziestego pierwszego sierpnia o dwudziestej pierwszej pięć.
No tabelka zapowiedzi troszkę fajniejsza jest akurat. Tutaj trochę bardziej. No to już nie.
Co to jest?
Dobra, starałem się znowu poszukać plusów w tej oprawie, ale chyba ich nie ma. Boże. Kochany, co to jest? Jak ja to widzę, to po prostu mi się chce żygać. No, chociaż plansza jest taka sobie. No ta lepsza. No i to jest spoko akurat. Ale nic poza tym. No, nareszcie. Jedyny plus tej oprawy. Program dnia. I on jest akurat super. Jednak się znalazł jakiś plus. Tylko animacja w tym programie jest taka sobie. Ale muzyczka za to ratuje. Jest naprawdę spoko. O, to jest ta lepsza wersja tego programu dnia. Tu już chociaż fajnie to wygląda. I czcionka nie razi w oczy. Nawet kolorek ma bardzo w miarę dopasowany chociaż. Podoba mi się akurat.
Ja się zastrzelę? Rel.
Co tu mogę powiedzieć jeszcze o tym programie dnia? Na plus, no to jest to tło i kosmosu wygląda fajnie. Ten taki boks zeszytu, nie wiem po co to kompletnie. Dobrowolnie mógłby być tylko ten kosmos tak naprawdę. I te napisy, i tak by mógł wyglądać ten program dnia i tak by raczej nic nie stracił. Ten zeszyt tu jest tak wklejony, nie wiem, po nic praktycznie.
Po co ten zeszyt?
On se tu jest po prostu wklejony randomowo. Nie wiem, nie wiem co ten zeszyt w ogóle ma w związku z tą oprawą. Bufor taki sobie, nie ma napisów, tylko jest jakaś animacja tutaj kręcąca się, jakby nie wiem co to jest. No kula ziemska, no to to nie jest, tylko jakieś takie okręgi. No i ten ala dym, który nie wiem co ma imitować, jakby lód czy coś.
To ma chyba chmury imitować.
No coś im nie wyszło z tymi chmurami, tak szczerze. To bardziej by wyglądało, jakby para z jakiegoś, z jakiejś kostki lodu leciała.
Od czego by tu zacząć, bo plusów praktycznie nie ma, no chyba że program dnia, który był jako jedyny spoko praktycznie z tej oprawy i kilka identów też było naprawdę fajnych, ale nie rozumiem idei w tym programie dnia, po co był ten zeszyt, jakby to nic praktycznie nie dodawało do tej oprawy. Przejdźmy teraz do największej części tej oprawy, czyli minusów, bo tu jest pełno minusów. Belki zapowiedzi są okropne, czcionka, niektóre czcionki były tak nieczytelne, że tego się nie dało rozczytać. Yy, animacje były tandetne. Tutaj akurat mogę to obronić, no bo to był rok dziewięćdziesiąty ósmy, dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwutysięczny, dwa tysiące pierwszy, także nie spodziewajmy się tutaj od razu jakiejś innowacji, no ale jednak można według mnie byłoby to zrobić lepiej. Oprawa, ta pierwsza co była, wakacyjna, była bardzo fajna akurat, tu mi się podobało. Druga była badziewna, wielkanocne były do kitu, świąteczne to były tylko dodane, kurde, jakieś elementy świąteczne, też beznadzieja. Ogólna ocena tej oprawy według mnie to jest jeden na dziesięć, bo tutaj już się nic nie da obronić, jedynie program dnia był spoko. jeden na dziesięć, sorry, jeśli ktoś lubi tą oprawę, to spoko, mi ona nie pasuje.
Moim zdaniem to jak na Polsat to jest naprawdę słabiutka oprawa. Jedyne, jedyne elementy, które można, że tak powiem, zaakceptować, to są, to są właśnie te identy i program dnia. Reszta jest naprawdę słaba. No ale dobra, to był dziewięćdziesiąty ósmy rok. Nie spodziewajmy się tutaj jakichś fajerwerków, ale mogło to być wy-, mogło to być wykonane naprawdę o wiele lepiej. Moja ocena trzy na dziesięć.
Ta oprawa według mnie jest taka średnia. Już mówię dlaczego. W niektórych dżinglach się średnio postarali, a niektóre elementy to w ogóle są zrobione na odwal. Na przykład niektóre czcionki są niestarannie dobrane, a niektóre elementy w dżinglach po prostu nie mają sensu. Na przykład te znaczki ostrzegawcze, co można na skrzynce od prądu znaleźć. W przypadku opraw okazjonalnych także się średnio postarali. Oczywiście, no, są też tam jakieś plusy, bo na przykład najbardziej z tej oprawy podobają mi się między innymi muzyka w tej oprawie, identy, a więc ostatecznie stwierdzam, że ta oprawa zyskuje ode mnie ocenę sześć na dziesięć.